Powiedz mi proszę, przypomnij sobie chociaż jedną sytuację, która, gdyby się nie wydarzyła, twoje życie teraz byłoby kompletnie inne. W tym filmie dowiesz się o trzech rzeczach, które kompletnie odmieniły moje życie i już teraz wiem, że będą procentowały do końca moich dni, więc możesz coś od siebie z tego wyciągnąć. Punkt trzeci jest najbardziej inspirujący i może Cię bardzo zaskoczyć, więc zaczynajmy. Cześć, ja jestem Mateusz i nie bez powodu trafiłeś na ten film, ponieważ zapewne interesujesz się rozwojem osobistym oraz chcesz stawać się lepszy. Więc nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz zostawić łapeczkę w górę, żeby nie stracić szansy zobaczyć kolejnych moich wartościowych filmów. Zmiana otoczenia. Doznałem tego dwa lata temu, gdy kilka dni po maturze przeprowadziłem się sam do Wielkiej Brytanii. Gdybym tego nie doświadczył, w życiu nie spodziewałbym się, że to ma aż tak mocną siłę. Powiedz mi proszę, czy często jest tak, że twoi rówieśnicy albo twoi znajomi, twoje otoczenie wpływa na twoje decyzje? Gdy zamieszkałem sam, bez znajomych, rodziców i niektórych moich nawyków, nic oraz nikt nie wpływał na moje decyzje. Oprócz moich myśli. Ogólnie rzecz biorąc, jest to dużo bardziej ciekawy oraz głęboki temat, dlatego chciałbym nagrać o tym kolejny osobny odcinek. Cały krąg twoich znajomych, twoich najbliższych, twoja rodzina jest odsuwana na drugi bok, ponieważ ich po prostu przy tobie tutaj nie ma. Oni nie mają wpływu na twoje decyzje tak, jak mieli to wcześniej. I to właśnie twoje myśli zaczynają kontrolować twoje życie na podstawie twoich wartości, jakie wyznajesz. Czytanie książek. Przypomnij sobie teraz, kiedy ostatni raz w wolnym czasie wziąłeś książkę do ręki i przeczytałeś kilka jej stron. Statystyczny Polak czyta jedną książkę rocznie. Wydaje mi się, że ludzie kompletnie nie są świadomi, jak książki wpływają na twoje życie oraz na twoje myślenie. Oczywiście mógłbym teraz mówić, że książki e, uczą cię nowych rzeczy, że książki rozwijają mózg, że e, zaczynasz zdobywać większe słownictwo, ale tak naprawdę te strony, wszystkie, które czytasz, niosą dużo więcej korzyści. To jest akurat naprawdę bardzo ciekawe. Oczywiście jest to też wszystko zależne, jakie książki czytasz, ale powiem Ci to na moim przykładzie, gdzie staram się czytać książki o psychologii, o socjologii, biznesie, o rozwoju osobistym. Wydaje mi się, że po przeczytaniu kilkudziesięciu książek zaczynam trafniej dostrzegać różne zagrożenia oraz lepiej przewidywać ruchy całego społeczeństwa. Ogólnie rzecz biorąc, jestem pewną osobą, ale wydaje mi się, że czytanie książek jednak zwiększyło to zaangażowanie w podejmowaniu bardziej ryzykownych decyzji. W rozmowie z innymi osobami jestem bardziej pewny tego, co mówię. Czytanie książek obala również strach, ponieważ im większą ilość książek przeczytasz, tym masz więcej informacji, które znajdują się dookoła ciebie, a strach to jest niepokój przed tym, czego nie znamy, więc gdy masz więcej informacji, twoje decyzje są bardziej pewniej podejmowane, ponieważ siłą rzeczy masz większą wiedzę i więcej rzeczy przeanalizowałeś, żeby podjąć daną decyzję. Książki zaczynają również zwiększać poziom szczęścia, ponieważ zaczynasz zauważać i rozumieć rzeczy, które znajdują się dookoła ciebie. Wertowanie tych wszystkich kartek, skanowanie tekstu oczami po prostu teraz jest zdecydowanie bardziej utrudniony niż było to kiedyś, ponieważ mamy te małe urządzenia w kieszeni, które dają ci gratyfikację, ale niestety tylko krótkoterminowo. Spróbuję ci to teraz udowodnić. Ostatniego wieczoru, kiedy scrollowałeś TikToka, przypomnij sobie, ile tak realnie z nich zapamiętałeś. Ostatni, trzeci punkt, który jest naprawdę interesujący, ale przedtem, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, pamiętaj, żeby zrobić to teraz. Praca za darmo. Czy zgadłem, że nie chce ci się chodzić do pracy, nawet gdy dostajesz za nią wynagrodzenie? A co dopiero, gdy miałbyś pracować za darmo? Kilka naprawdę dobrych lat temu, miałem wtedy czternaście piętnaście lat, zacząłem nagrywać filmy na YouTube. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, bo tutaj kompletnie nie ma różnicy. Bardziej chodzi o to, że na to wszystko, na całego YouTube'a, którego nagrywałem, poświęcałem naprawdę dużo czasu. Planowanie filmów, realizacja, nagrywanie, montaż, cała grafika, wszystko tworzyłem sam. Jednym słowem, była to kupa roboty jak na tak młodą osobę, łącząc to wszystko ze szkołą. Mógłbym zaryzykować stwierdzeniem, że poświęcałem na to nawet trzydzieści pięć godzin tygodniowo.
Ta cała systematyczność trwała trzy, a nawet cztery lata. Na dodatek moi znajomi z klasy i nie tylko próbowali tam się podśmiecho-, podśmiechiwać, że nagrywałem takie filmy. Po prostu to nie było łatwe, wiele czasu poświęcałem, nierzadko nawet w nocy, yy, często do szkoły chodziłem niewyspany, ponieważ tak bardzo byłem skierowany na ten sukces. Jako wtedy młody szesnastolatek, yy, chciałem dużo innych rzeczy robić, lecz wszystko odsuwałem na bok, żeby tworzyć dalej te filmy, żeby utrzymywać regularność ich, ponieważ zawsze trzy filmy tygodniowo musiały być, to tego na pewno nigdy nie odpuszczałem. I dopiero niedawno zacząłem zauważać, jakie tak naprawdę z tego płyną korzyści. Im jestem starszy, tym jestem bardziej skłonny nie otrzymywać szybkiej gratyfikacji, tylko jestem bardziej cierpliwy, bardziej skupiony na celu, jestem w stanie dużo więcej poświęcać czasu oraz realizować to po to, bo wiem, że w, przyszło-, w przyszłości mogę zdobyć cel. Często nasze cele, które mamy sobie w głowie zakodowane, nie są szybko zdobywalne, ponieważ tak działa psychika, że coś, co jest szybko zdobywalne, to nie jest cel, ym, cel musi być dłuższy i w ogóle, i przez to teraz widzę, że kiedyś, gdzie dużo rzeczy musiałem odkładać na bok, gdy byłem młody, nagrywałem wszystko za darmo, dużo pracowałem za darmo. I teraz widzę w tym korzyści, ponieważ myślę, że jest większe prawdopodobieństwo, że dłużej się utrzymam w kierunku zdobywania swojego celu. Można wręcz uznać, że praca wyszlifowała mój charakter. Nawet jest cytat, który dobrze to obrazuje. Praca za darmo to kamień milowy na drodze do wielkości. To właśnie były moje trzy rzeczy, które wiem, że będą procentowały do końca mojego życia. Mam nadzieję, że stworzyłem w twojej głowie wiele przemyśleń i ten film był dla ciebie wartościowy. Mam nadzieję, że wyciągniesz coś z niego. Pamiętaj o subskrypcji, jeżeli nie chcesz stracić szansy na więcej takich, mam nadzieję, wartościowych filmów. Zostaw łapeczkę w górę, to pomaga rozwijać mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie!